Officer John McDrain, come in. Officer John McDrain, come in, please.
This is John.
Are you eating your donuts again?
No, what? No, I'm investigating. Look, girl, there's a huge black market for powdered sugar out here. You should be helping me, operator.
There was a break-in in the Museum of Urban Engineering. The suspect is rarely dressed, white male, six foot one, approximately two hundred pounds. We are unaware of his intentions. Please proceed with caution.
I'm on it. I'm gonna get this bastard. Welcome to another episode of Moto Histories. Now, you may be wondering, why is this bastard speaking in English? Well, there's a very good reason for that. First of all, this is an American-style police check. Second of all, this is an American car. Well, I ain't gone crazy. I ain't telling you what kind of brand are we gonna have today, and this ain't the brand. This is a Dodge Challenger, and this ain't the brand. But there's a connection, and you have to look for it. Now, let's get this bastard. Since I'm a policeman, I'm gonna put this on in a minute, 'cause it ain't working right now. Well, first the engine. Freeze! Are you crazy, boy? What the fuck are you doing?
I am protesting. Read the sign.
Now listen here, you crazy bastard. We can do this the two ways. There's the easy way, and there's the hard way.
And what's the easy way?
I'll give you a donut.
Okay.
Do you want a chocolate donut or you know, the one with the round thing and the cream inside?
Chocolate, please.
Ten amerykański początek nie jest wcale dziełem przypadku. Oczywiście nie będziemy wam opowiadać o firmie zza wielkiej wody, ale marka, którą dzisiaj poznacie, ma z U S A wiele wspólnego. Ma i miała też swojego czasu udziały w firmie Edisona. Produkowała samoloty, maszyny do pisania, farbę, karabiny maszynowe. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym roku Newsweek napisał o niej, że jest to najbardziej dynamiczna marka samochodowa w Europie. Jako jedyna miałaby szansę zagrozić ekonomicznej potędze z Detroit. E, w tamtych latach nawet Volkswagen był za nią w tyle i dzięki niej zostały uratowane marki, bez których nie widzielibyśmy, e, i nie wyobrażamy sobie takiego świata motoryzacji, jaki znamy dzisiaj. Ale what the hell is going on? Posłuchajcie. Wszystko zaczęło się w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku. Giovanni Agnelli, oficer kawalerii mieszkający w Weronie, zdecydował, że znudziło mu się wojskowe życie. Nie żeby był specjalnie biedny, pochodził z bardzo bogatej rodziny właścicieli ziemskich. Postanowił rzucić się w wir nowej, rozprzestrzeniającej się technologii. Zostawił więc wojskowego konia i zajął się samochodami. Nie chciał natomiast tracić rodzinnej fortuny, więc dokoptował sobie inwestorów i tak założyli włoską fabrykę samochodów w Turynie. Giovanni przyjaźnił się z ówczesnym premierem, a jego reformy pomogły znacznie rozwinąć firmę. Co ciekawe, bardzo duży rozwój przyszedł z pierwszą wojną światową. Dostali od rządu carte blanche i produkowali absolutnie wszystko, od samochodów przez elementy do przemysłu kolejowego i Turyn z bardzo małego, prowincjonalnego miasteczka powoli stawał się metropolią. Druga wojna światowa była kolejnym wielkim punktem rozwoju, ponieważ taki człowiek, który nazywał się Benito Mussolini, czy Duce, jak kto woli, inwestował bardzo duże fundusze w firmę Giovanniego. Było to dość normalne, ponieważ, e, chciano, chciano budować wizerunek marki, rodzimej marki i oprócz funduszy, jak już powiedziałem, budowano to też gazetą La Stampa, która chwaliła wszystko, co, e, robiła firma Giovanniego, budując ten wizerunek. Giovanni przyjaźnił się też z Henry Fordem i wizyta w U S A i pozwolenie na, e, wprowadzenie i skopiowanie jego słynnej linii produkcyjnej wyniosło dzisiejszą markę na zupełnie inny poziom. Efektem takiego rozwiązania był Topolino, czyli po polsku mała mysz. A rodzina Agnelli była bogatsza niż kiedykolwiek. Niestety wstrząsnęła nimi wielka tragedia, ponieważ wtedy zginął, e, tragicznie syn Giovanniego, e, i tak jak w przypadku Henry'ego Forda, e, cała nadzieja nie padła na syna, tylko padła na wnuczka o imieniu Gianni, który od tego momentu pozostawał pod bardzo czujnym okiem dziadka. Niestety po drugiej wojnie światowej przyszedł kolejny cios i nowy rząd, e, który wtedy przyszedł, nie był za bardzo zadowolony z tego, że, e, Benito Mussolini był tak bliskim przyjacielem, e, Giovanniego, więc ten został na zawsze odsunięty od marki i od tego momentu ze swojej willi mógł spoglądać na markę, którą założył, ale nie mógł już tam wejść.
Żeby opowiedzieć wam dalsze losy, musimy wyjawić nazwę, ale za to zobaczycie więcej samochodów. Jak zdążyliście zauważyć, nazwa tej marki nie powstała od nazwiska założyciela, ale od skrótu. Jak powiedziałem na początku, włoska fabryka samochodów z Turynu. Fabbrica Italiani Automobili di Torino, czyli Fiat. Jak obiecałem, teraz czas na samochody, ale nie mógłby to być film o włoskiej motoryzacji bez włoskich akcentów. Więc kiedy wy oglądaliście kilka ujęć, przed chwilą ja zamówiłem pizzę. A, ciao ragazza bella italiana, amore Rai Uno.
Di niente.
To jest pizza Cinque na piąty odcinek Motohistorii i ma pięć kawałków. Przypadek? Fiat był obecny w naszym pięknym kraju już w latach dwudziestych, ale to w tysiąc dziewięćset trzydziestym pierwszym roku nastąpił prawdziwy przełom. Widzicie, wtedy Fiat podpisał z nami umowę licencyjną, na mocy której w Warszawie produkowane były samochody pod marką Polski Fiat. Co jest istotne, to fakt, że nigdy wcześniej taka umowa nie została przez Fiata podpisana z żadnym innym krajem. W tysiąc dziewięćset trzydziestym piątym roku e, troszeczkę się dogadali lepiej, ponieważ już wtedy wszystko było produkowane tutaj w Polsce. Na początku składano wszystko z e, włoskich części. Do wybuchu drugiej wojny światowej wyprodukowano cztery modele cywilne, między innymi nasz piękny pięćset osiem Junak e, i trzy modele wojskowe. Po wojnie przyszedł P R L i wrócił pomysł na polskiego Fiata. I teraz o ile przed wojną mieliśmy całkiem fajne modele, to już Później w czasach komunistycznych niekoniecznie. Nie zrozumcie mnie źle. Licencja, którą otrzymaliśmy w sześćdziesiątym piątym roku, a raczej kupiliśmy, czyli na Fiata sto dwadzieścia pięć, inaczej zwanego dużym Fiatem, nie była takim złym pomysłem. W tamtych latach duże nadwozie, całkiem mocny silnik, nawet do dziewięćdziesięciu koni mechanicznych, to była całkiem fajna oferta. Tyle, że samochód już był przestarzały po około pięciu siedmiu latach, a u nas był produkowany do dziewięćdziesiątego pierwszego roku. Wziął kilka razy udział w rajdzie Monte Carlo, nie z jakimiś specjalnie dużymi sukcesami, ale to jest na razie jeden samochód. Popatrzmy na drugi, ponieważ dostaliśmy też dokładnie w siedemdziesiątym drugim roku propozycję zakupu dwóch licencji. Mało ludzi o tym wie, ale mieliśmy wybór. Mogliśmy wziąć Fiata sto dwadzieścia sześć P, inaczej zwian-, zwanego i znanego nam jako Maluch, albo mogliśmy dostać Fiata sto dwadzieścia siedem. Duży, ładny, bardziej przestronny, mocniejszy silnik, bardziej bezpieczny. I teraz zastanówmy się, rząd komunistyczny jakie podjął decyzje. Co dobremu polskiemu obywatelowi będzie potrzebne? Coś fajnego czy coś w kolorze dziecięcej sraczki? Dostaliśmy coś w kolorze dziecięcej sraczki i przez następne lata, dokładnie do roku dwutysięcznego, był produkowany nam Maluch niezmiennie. Małe jakieś takie poprawki, ale cały czas. I przez te następne lata, do aż dwutysięcznego roku, dostawaliśmy sztucznie odgrzewaną lasagne, która coraz bardziej już chrupała między zębami. I am a small Italian man, but I'm a very strong, eh? Auto, w którym właśnie jedziemy, to pierwsze miejskie auto na świecie. Pierwsze prawdziwe miejskie auto na świecie. Gość, który był za nie odpowiedzialny, e, czyli Dante Giacosa, miał bardzo trudne zadanie. Musiał zaprojektować samochód, który będzie na tyle duży, że pomieści czteroosobową rodzinę, ale na tyle mały, że zużyje bardzo mało blachy. Dlaczego te dwie rzeczy? Rzecz numer jeden. W tamtych czasach Włosi rozmnażali się molto szybko, więc przynajmniej cztery osoby musiały się w tym aucie pomieścić. Po drugie, blacha była bardzo droga, więc projektowanie dużego samochodu było prawie niemożliwe, bo byłoby za drogie. Stąd też dach, który mamy tutaj na górze, prezentowy. To nie była ekstrawaganza włoska, to nie był rzecz taka dodatkowa do kupienia. Nie! Nie miałeś wyboru. On był tak czy owak. Dlaczego? Ponieważ zrobienie takiego dachu dużo mniej kosztowało, bo nie zużywano tak dużo blachy. Ten Fiat ma silnik umieszczony z tyłu, tak jak w Volkswagen Garbus. Ma dwa cylindry i około pięćset centymetrów sześciennych pojemności. Dlatego nazwano go Fiat pięćset. Inaczej Cinquecento. To jest rajdowa wersja Giannini, która jest, właściciel mówi, że ma około czterdzieści trzy, może pięćdziesiąt koni. Waży pół tony, więc wystarczy to do całkiem fajnej zabawy.
Mówiono, że są tylko i wyłącznie cztery rzeczy, które mogą się tutaj zepsuć, bo całe auto składało się z czterech części. Jest trochę jak szczeniak, słodki i kochany i nawet jeżeli zgryzie ci buty, zasika kanapę i nowo poznaną dziewczynę, to i tak nie sposób się na niego złościć. Można jedynie powiedzieć zły pies, a potem pogłaskać. Te wszystkie cechy sprawiły, że Fiat sprzedał ponad trzy miliony sztuk pięćsetki, a ona zmotoryzowała Włochy i zainspirowała Anglików do produkcji Mini i Japończyków do produkcji Civica. Carlo Abarth był w połowie Włochem, w połowie Austriakiem i budował i sam się ścigał sportowymi e, różnymi autami. Jeździli dla niego na przykład tacy kierowcy jak Tazio Nuvolari, jeździł na niego też John Abt, ten, który później założył swoją własną firmę A B T. Abarth najbardziej znany jest z budowania sportowych Fiatów. Jego auta potrafiły wygrywać nawet z Porsche dziewięćset cztery i w czasie swojej kariery zbudował na przykład Abartha sto dwadzieścia cztery, genialne auto, e, Abartha pięćset, który był bardzo śmieszny, ponieważ żeby chłodzić silnik, e, trzeba było klapę tyl-, no, bagażnika, ale tam silnik był za tylną osią, podnieść do góry. Nie dało się jej zamknąć, więc funkcjonowała jako taki dziwny spoiler. E, w osiemdziesiątych latach marka w zasadzie nie istniała. Oczywiście prawa e, do marki, do wykorzystywania znaczka miał Fiat, ale w zasadzie nic z tym nie robił. Natomiast w dwa tysiące siódmym roku to wszystko się zmieniło, ponieważ przyszły takie auta jak na przykład Abarth pięćset w różnych wersjach i konfiguracjach i Abarth Punto Evo, którym właśnie jadę, które już niestety nie jest dostępne. W tym momencie na Motor Show w Genewie w tym roku pojawiła się kolejna wersja, czyli Fiat sto dwadzieścia cztery Abarth. Zresztą bardzo, bardzo, bardzo fajny. Dzisiaj Ferrari jest najlepszą marką produkującą sportowe samochody na świecie. Wiem, że może pewnie przedstawicie kilka innych marek, ale Ferrari dla mnie jest najlepsze i kropka. We Włoszech drugie po papieżu. Pod koniec lat sześćdziesiątych Fiat kupił pięćdziesiąt procent udziałów i dostęp do ogromnych funduszy wprowadził Ferrari w nowe realia. Dzięki temu powstało Dino i symultanicznie Fiat Dino z tym samym silnikiem i mocą, pomimo zapewnień Enzo. Oczywiście umowa była taka, że Fiat daje kasę i się za bardzo nie wtrąca i wyszło to wszystkim na dobre. Bardziej zorientowane na finanse podejście Fiata miało czasami swoje dobre strony. To właśnie po namowach lub naciskach Fiata Enzo zdecydował się popracować nad następcą pięćset dwanaście B B, który miał zdobyć rynek w U S A. Tak właśnie powstała legendarna Testarossa. Ale nie zawsze było tak różowo. Na przykład Fiat sto dwadzieścia cztery sedan rdzewiał, jeżeli deszcz znalazł się w promieniu około stu kilometrów od niego. Fiat Multipla swojego czasu był najbrzydszym samochodem na świecie, a to zaszczytne miano teraz posiada kuzyn, czyli Jeep Cherokee. Stare Lancie rdzewiały zaraz po urodzeniu. Nasz maluch był w czasie wypadku mniej więcej tak sztywny jak nitka ugotowanego spaghetti. Na te wszystkie buble przypada masa genialnych aut, które swoim charakterem dają tyle szczęścia na twarzy i tyle uśmiechu na twarzy, że te wady schodzą na drugi plan. Spadkobiercą fortuny Fiata i prezesem koncernu Fiat jest dzisiaj ktoś, kto się nazywa John Elkann. Jest to wnuczek Gianniego Agnelli, czyli nadal to zostało w rodzinie. Natomiast jeżeli chodzi o same samochody, to już musimy popatrzeć na coś, co się nazywa F C A, czyli Fiat Chrysler Automobiles. I pod skrzydłami tego koncernu, gdzie prezesem jest Sergio Marchionne, znajdziemy takie marki jak no, po części Ferrari, Alfa Romeo, Maserati, Abarth, e, Dodge, e, czyli auto z początku odcinka w końcu ma sens, Ram Trucks, Chrysler Jeep. I jeszcze jedna marka, którą specjalnie zostawiłem dla Was na sam koniec. Ta marka ma na swoim koncie więcej wygranych Mistrzostw Świata w rajdach niż jakakolwiek inna marka. Dokładnie jedenaście, a auto, które dla Was przetargałem <laughs> dzisiaj specjalnie, ma sześć. Lancia Delta H F Integrale Evo dwa. Maszynka do wygrywania rajdów. To wszystko w dzisiejszym odcinku i to jest też koniec tej serii Motohistorii. Do zobaczenia w następnej. Ja się z Wami żegnam. Zanim zakończymy ten odcinek, bardzo miły i dość szalony właściciel pozwolił mi wziąć tą integralę na kilka dobrych zakrętów. O, do zobaczenia. Jeżeli lubicie klasyki, to wpadnijcie do Częstochowy między dwudziestym szóstym a dwudziestym ósmym sierpnia. Tam odbędzie się kolejna runda e, Mistrzostw Polski Pojazdów Zabytkowych i takie auta, które stoją za mną i wiele, wiele innych się tam pojawił. Będzie można poznać właścicieli, porozmawiać z nimi, usłyszeć kilka fajnych opowieści e, i dobrze się bawić. Także wpadajcie i do zobaczenia.